Witam. Chcę Wam dzisiaj przedstawić, jak można w prosty sposób zrobić, używając splotu z makramy, piórko. Do tego użyłam sznurka stosowanego w wędliniarstwie. Będziemy zaczynać. To jest nasz sznurek, który akurat ja użyłam. On jest stosowany do wyrobu wędlin. Do tego potrzebuję jeden dłuższy, około dwudziestu pięciu centymetrów i więcej takich sznureczków krótszych, około piętnastu centymetrów. Tych sznurków będę potrzebowała troszkę więcej. Ja już sobie wcześniej nacięłam, żeby mieć już przygotowane. I teraz pokażę dla Was prosty splot stosowany w makramie. I dzisiaj wykonamy takie piórko. Ten sznureczek jest nasz prowadzący, a te dwa są używane do splatania. Jeden kładziemy pod spód w ten sposób, a drugi mamy na wierzchu. Tak i tak. A to wkładamy tu. I sobie zaciskamy w ten sposób. I tak robimy z kolejną liczbą naszych sznureczek. Zaciskamy, żeby nam się nie przesuwało.